Posłuchajmy najnowszych wieści z laboratorium Calgon.
Oto nasze rewolucyjne osiągnięcie. Nowa tabletka Calgon, która chroni dziesięć razy lepiej. Oto jak kamień niszczy metalowe, plastikowe i gumowe części. Nowa dwuwarstwowa tabletka Calgon chroni wszystkie części pralki. W porównaniu z innymi produktami zapewnia dziesięć razy skuteczniejszą ochronę. Dlatego polecamy tabletki Calgon do każdego prania.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
A mostek gdzie? Nie ma.
Raz, dwa, uwaga!
Dobra robota.
A po robocie!
Harnaś się należy!
Zaraz się tu roztopimy. Zabieramy jeszcze znajomych.
Oni, tak jak siedemdziesiąt procent klientów, przenieśli się już do Play. Rozmawiają za darmo ze wszystkimi w Play i mają nieograniczony dostęp do internetu w taryfach All Inclusive w sieci Play cztery G. Play.
Zakłopotana suchymi i popękanymi piętami? Wypróbuj krem Scholl napękający pięty z unikalną formułą Active Repair K plus, która wspomaga naturalny proces regeneracji skóry. Zobacz różnicę już po trzech dniach. Krem napękający pięty Active K plus. Scholl. Stopy czują się świetnie. Zadbaj o wygląd swoich stóp z wygodnym w aplikacji ekspresowym sztyftem. Nowość: ekspresowy sztyft napękający pięty. Scholl. Stopy czują się świetnie.
Spróbuj. Co czujesz?